Witam. Przeprowadzę Cię przez proces dodawania nowego modelu fiskalnego do rejestru towarów. Przedtem należy upewnić się, czy w naszej bazie zarejestrowano już producenta danego modelu. Jeśli dany producent istnieje, możemy przejść dalej. Jednak w przeciwnym wypadku należy go dodać. Należy się również upewnić, czy w naszej bazie zarejestrowano serwisantów i przypisano im uprawnienia do tego producenta. Jeśli tak, możemy przejść dalej. W przeciwnym wypadku należy dodać serwisantów lub jeśli byli wpisani, to dać im uprawnienia do tego producenta. Przechodzimy do rejestru towarów przez skrót na pasku szybkiego uruchamiania lub za pośrednictwem menu, wybierając kartoteki, a następnie towary. Po lewej stronie widzimy listę kategorii, do których możemy dodać nowy model. Przechodzimy do interesującej nas kategorii. W oknie głównym spośród wszystkich wcześniej widocznych towarów pozostaną tylko te, które są przypisane do danej kategorii. Klikamy na ikonę Dodaj. W polu Indeks towarowy wpisujemy skrót danego modelu, a w polu Nazwa jego pełną oficjalną nazwę, która będzie drukowana na dokumentach zgłoszeniowych do Urzędu Skarbowego. Kolejnym krokiem jest weryfikacja atrybutów. Zaznaczenie opcji Naprawialny powoduje, że na dane urządzenie będzie możliwe założenie zlecenia. Pole Ewidencjonowany jest konieczne, jeśli chcemy, aby egzemplarze tego modelu były dodawane do ewidencji. Dzięki temu będziemy znać całą historię danego urządzenia. Nadając atrybut unikalnego numeru fabrycznego, mamy pewność, że w ewidencji nie powstaną dwa identyczne urządzenia. Następnie przechodzimy do zakładki Specjalne. W tej zakładce należy uzupełnić prefiks numeru unikatowego oraz opcjonalnie wpisać numer decyzji Ministerstwa Finansów. Kolejnym krokiem jest przypisanie producenta. Przechodzimy do zakładki Gwarancja, gdzie wybieramy istniejącego już producenta. Program został tak stworzony, aby wprowadzanie danych było szybsze, więc gdy wpiszemy choć część numeru NIP, skrótu czy też nazwy i wciśniemy klawisz Enter, program sam wyszuka pasujące pozycje do wprowadzonych danych. Urządzenia fiskalne wymagają uprawnień. Przechodzimy do zakładki Zlecenia, gdzie zaznaczamy checkbox Wymaga uprawnień. W tym momencie, jeśli któryś serwisant posiada uprawnienia do serwisowania urządzeń danego producenta, pojawi się okno z zapytaniem o skontrolowanie uprawnień. Odpowiadamy twierdząco i zaznaczamy, który z naszych pracowników powinien posiadać uprawnienia do serwisowania tego modelu. Po wybraniu klikamy przycisk OK i całość zapisujemy. Oczywiście istnieje możliwość dodawania bardziej szczegółowych informacji w pozostałych zakładkach, jednak wszystkie konieczne zostały właśnie wprowadzone. Teraz możemy już swobodnie tworzyć zlecenia oraz inne dokumenty dla tego urządzenia fiskalnego.
W razie jakichkolwiek pytań nasi inżynierowie służą pomocą. Telefon kontaktowy znajduje się na stronie www.fiskas.pl w zakładce Kontakt. Dziękuję za uwagę. Zespół Sekafi.